Ciężko się w Polsce inwestuje, dlatego że te zasady nie są do końca jasne. Ja rozumiem i jestem za tym, bo to miasto jest dla mieszkańców. Mieszkańcy powinni być zadowoleni, ale jeżeli jest inwestor i chce na przykład budować, <clears throat> inwestować w Polsce, inwestować w Krakowie, to często jest tak, że ten, który mu to oferuje, nie do końca ma do tego prawo, nie do końca ma do tego mandat społeczny. Tutaj brakuje uzgodnień. Ja uważam, że tutaj linia obywatele, mieszkańcy i miasto, a miasto rzeczywiście, gdyby dostało taki mandat od <clears throat> obywateli, to wtedy miasto przedstawia konkretną ofertę inwestorowi. No tak powinno to wyglądać. Nie może być tak, że na końcu człowiek, który chce zainwestować pieniądze, on spotyka się z protestami, bo te protesty powinny być...
Ale protesty będą zawsze.
Ale gdyby to było zabezpieczone na poziomie rozmów z miastem, mieszkańcy by zrozumieli, co ich czeka.
Taki, dobrze, panie pośle, czyli taki właśnie, to znaczy to chciałem powiedzieć, że taki, tak.
Ja wiem, że to jest utopia. Ja wiem, że to jest utopia, ale kiedy pan chce zainwestować w jakiejś nawet strefie inwestycyjnej na terenie Małopolski, to okazuje się, że napotyka pan wiele problemów, a te problemy powinny załatwić miasto.
Dobrze, to ja się, przepraszam, odwinę.